W dzisiejszym filmie zobaczycie ozdoby, dekoracje, a także akcesoria oraz rzeczy z nowej kolekcji, jakie kupić można w sklepie Pepco. Jeśli jesteś tu nowy, zostaw obserwację, aby być na bieżąco z następnymi nagraniami. Możesz też udostępnić ten film, jeśli uważasz, że komuś mógłby się spodobać. Zostaw łapkę w górę, jeśli któraś z rzeczy widocznych w nagraniu spodobała Ci się. Dziękuję za wszystkie pozytywne komentarze i zapraszam do oglądania. Dzisiejszy film zaczniemy od przeglądu kołder i poduszek, jakie dostępne są w tym sklepie. Wcześniej widzieliście poduszki, tutaj mamy kołdrę o wymiarach 200 i 220 cm. Cena tej kołdry to 80 zł. Pozostałe informacje widoczne są powyżej cen. Kołdra na półkach obok ma nieco mniejsze rozmiary. Szerokość 140 i długość 200 cm. Taką nieco mniejszą kupić możemy za 60 zł. Poza tym do wyboru są różnokolorowe prześcieradła z gumką. Prześcieradła mają też różne wymiary. Prześcieradło o wymiarach 180 i 200 cm kosztuje 45 zł. Za 30 zł kupić możemy prześcieradła o wymiarach 90 i 200 cm. 40 zł kosztuje prześcieradło o wymiarach 60 i 200 cm. Każde z prześcieradeł jest w 100% bawełniane. Są także bawełniane poszewki na poduszki. Zestaw zawierający dwie poszewki o wymiarach 40 i 40 cm kosztuje 15 zł. W tym sklepie Pepco poszewki dostępne były w właśnie takich kolorach. Wśród rzeczy do łazienki znaleźć możemy taką oto metalową półeczkę. Półka jest dwupoziomowa, dostępna jest w kolorze srebrnym oraz czarnym. Ma wysokość 46,5 cm, kosztuje 25 zł. Teraz przejdźmy do rzeczy kuchennych. Na początek zobaczmy taką właśnie ceramiczną miskę. Taka jak ta dostępna jest w kilku kolorach. Ma pojemność 700 ml, kosztuje 6 zł. Wśród wielu akcesoriów znaleźć możemy taką właśnie solniczkę oraz pieprzniczkę. Zestaw kosztuje 18 zł. Jest także szklana solniczka i pieprzniczka z metalowym zamknięciem. Na zamknięciu widać kilka otworów w kształcie liter. Zestaw kosztuje 6 zł.
Taki kubeczek na pewno już widzieliście w moich poprzednich filmach. Pokazuję go jeszcze raz, ponieważ wśród rzeczy tego rodzaju pojawiły się małe miseczki. Teraz właśnie macie okazję zobaczyć jedną z nich. Niewielkich rozmiarów ceramiczna miska ma ten sam wzór co kubeczek oraz talerzyk. Pojemność 260 ml kosztuje 10 zł. Dla zainteresowanych pokażę jeszcze raz talerzyki z tej serii. Talerz ma średnicę około 18 cm, kosztuje 15 zł. Te ceramiczne naczynia również można dopasować tak, aby powstał zestaw. W zestawie znaleźć może się kubeczek o pojemności 170 ml za 6 zł, miseczka o pojemności 380 ml za 8 zł oraz talerz o średnicy 17 cm za 10 zł. Zobaczmy teraz na butelki na napoje. Każda z butelek, które teraz widzicie, ma pojemność 620 ml. Cena każdej to 20 zł. Butelki znajdują się w silikonowym opakowaniu. Zakrętki butelek mają plastikowy uchwyt. Niektóre z nich są bez napisów, większość jest z napisami. Obejrzyjmy może jeszcze rzeczy, których wcześniej nie pokazywałam. Na przykład taka miska z pokrywką. Miska jest metalowa, pokrywka plastikowa. Pokrywka zrobiona jest tak, że ułatwia ustawianie misek jednej na drugą. Miska kosztuje 20 zł. Skoro jesteśmy na dziale z miskami, zobaczmy na te plastikowe. Ten zestaw zawiera 3 różnokolorowe miski o różnej pojemności. Całość kosztuje 10 zł. Jest także podobny zestaw z miskami w tym samym kolorze. Widoczne teraz filiżanki w sklepie Pepco są już od pewnego czasu. Filiżanki w wiosennym, jasnozielonym kolorze do kupienia są w zestawie ze spodeczkiem. Każda ma uchwyt w kolorze srebrnym, w środku jest biała. Całość kosztuje 20 zł. Pojemność filiżanki to 320 ml. W sklepie Pepco za 15 zł kupić możemy duże szklane kubki z podwójnym dnem. Pojemność takiego kubka to 400 ml. Tak właśnie prezentuje się w całości. Jest także zestaw zawierający 4 małe łyżeczki do kawy. Komplet łyżeczek kosztuje 10 zł.
Ta mała miska o pojemności 200 ml kosztuje 4 zł. Dostępna jest w jednym kolorze i wzorze. Teraz zobaczmy filiżanki z kolekcji orientalnej. Pozostałe widoczne teraz przedmioty z tej kolekcji zobaczyć możecie w moich poprzednich filmach, do których linki znajdują się w opisie tego nagrania. Teraz zobaczmy na filiżanki. Wewnątrz filiżanki widać niewielkiego, symbolicznego żurawia w kolorze złotym. Tak jak większość przedmiotów z tej kolekcji, mają dwa dominujące kolory. Zestaw kosztuje 20 zł. Filiżanka ma pojemność 220 ml. Na półkach sklepu Pepco znaleźć możemy również świece w kilku zapachach w szklanych pojemnikach. Taka jak ta ma zapach limonkowy, kosztuje 10 zł. Zaraz obok w kolorze żółtym znajduje się świeczka o zapachu kiwi oraz grejpfruta. Ma tą samą cenę co poprzednia. Świeczka w kolorze czerwonym ma zapach kawy. Świeca w kolorze białym pachnie wanilią. Te wielkanocne ceramiczne miseczki różnią się nieco rozmiarem, a także wzorem. Mniejsza ma pojemność 560 ml, kosztuje 15 zł. Tutaj widzicie większą miskę z tej serii. Taka jak ta ma pojemność 780 ml, kosztuje 25 zł. Zapraszam do obejrzenia następnych oraz poprzednich filmów, do których linki znajdziecie w opisie tego nagrania. Dziękuję za obejrzenie filmu.